Cześć, nazywam się Paulina Lupa. Dziś z serii Bądź Sobą z Lupką temat OWW i nie OWW, różnice w temacie sensu życia. Przeczytałam w książce Crystal Petit Colline Jak mniej się męczyć w tym zwyczajnym świecie i zrozumiałam, jak my podchodzimy, bo też jestem OWW, a jak nie OWW, do tematu sensu życia właśnie. Wcześniej mówiłam o innych rzeczach, o ważnych, ale sens życia to jest jakby największy taki kłopot dla nie OWW. Oni się w ogóle nad tym nie zastanawiają. W ogóle zagłębianie dla nich to jest nie, to jest po powierzchni, płytko, tylko przyjemności, robić miłą atmosferę, <laughs> korzystać sobie z życia, a my OWW zagłębiamy się i zadajemy sobie pytanie. I ja na przykład mam bardzo często właśnie sens życia typu, po co to wszystko? Nareszcie dostałam jakąś odpowiedź i też ktoś mówi o tym, po co to wszystko. To jest w takich stanach, kiedy jestem zmęczona, kiedy po prostu coś mi nie idzie, czy jestem przebodźcowana, no bo jak wiesz, OWW bardzo często się męczy. Ten świat za szybko pędzi. No i właśnie, i co tu zrobić? No jak oni się w ogóle tak nie przejmują tym, no to może trzeba by było się trochę nauczyć od nich. No i trzeba odpuszczać. Trzeba odpuszczać i może uda się tobie mniej zagłębiać. Nie twierdzę, że w ogóle. Nie, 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 nie. Bo to nie twoja natura, ani moja. Ale może też bardziej urealniać. Odpowiadać sobie na pytanie, czy rzeczywiście, jeśli pojawia się lęk, czy on rzeczywiście się dzieje, czy to jest, czy to funkcjonuje, istnieje, czy to jest tylko w mojej głowie. I wtedy odpuszczać. Albo zająć się opowiadaniem sobie historii. To jest bardzo dobre narzędzie do właśnie, czy to pisania o sobie historii, czy to spisywania, co się działo w ciągu dnia, czy to w ogóle tak opowiadanie sobie, może bajki o sobie, a może filmu o sobie, albo jak chciałabym, żeby moje życie wyglądało.
To jest takie narzędzie, żeby pomóc sobie właśnie w tym wyjściu z tego za dużego analizowania i bardziej przerzucenia tego na jakby odpuszczenia, ale też przerzucenia na pisanie czy opowiadanie sobie własnej historii. Sama doświadczam tego, sama to próbuję przemielić i to robić, żeby właśnie dać sobie odpocząć od tego nadmiernego myślenia, analizowania, zagłębiania się, bo można po prostu czasem zwariować. A najgorzej jest, jak jestem zmęczona. Wtedy wyczerpanie jest i fizyczne, i psychiczne. To jest dramat. Więc postaraj się w tym momencie spisywać sobie. Ja na przykład prowadzę taki codzienny. Spisuję sobie, co zrobiłam, czego doświadczyłam, co przerobiłam, co zrobiłam dla swojego ciała, za co jestem wdzięczna, co zrobiłam dla swojej duszy. Ale też właśnie próbuję do tego dodawać te takie historyjki o mnie samej, jakby opowiadania sobie, jaka ta Paulina czy Paulinka jest fajna, co przeżyła, co jej się udało. Tak jakbym trochę pisała scenariusz. Mam nadzieję, że to Ci troszeczkę pomogło. No i mam nadzieję, że do zobaczenia do kolejnego filmiku. No to pa!